Piotr, jestem ciekawa, jakie trzy pary butów są najczęściej kupowane, jeżeli chodzi o kolekcję damską?
Mamy już październik, a więc aura na zewnątrz się zmieniła.
Mhm.
Kobiety szukają czegoś na tak, cieplejszego, na troszeczkę grubszej podeszwie.
Cieplejszego? Mhm.
W tej chwili numerem jeden w sprzedaży jest ten przedłużony mokasyn.
No to akurat bardzo fajny.
<laughs> Cieszę się.
Mhm, super, to mi się podoba, fajny kolor, czyli czekolada bardzo modna w tym sezonie, zamsz, wyższa nad kostkę, super.
Tak, oczywiście jak mamy wersję brązową, to obok stoi wersja czarna i to też niesamowicie udany but, ale coś ciekawostką tego sezonu, w tej chwili brąz zwycięża, a więc sprzedaje się lepiej niż czarny też, tak.
Mhm. Mhm. No właśnie, ale w ubraniach też, tak, czekolada rządzi, wszystkie odcienie brązu.
Mhm. Kolejnym bestsellerem jest ten botek, też w kolorze brązowym, ale już z kolei takim głębokim, na wyższym obcasie, z bardzo delikatnie wysmuklonym nosem.
Też fajne. Ciekawe cieniowanie.
Tak, cieszę się nim.
Mhm.
I, i niesamowita konstrukcja, bo jest to but na skórzanej podeszwie, podzelowanej na jesień zimę, niesamowicie elastyczny. Świetnie leży przy kostce. To jest proporcja w tej części stopy została uchwycona idealnie.
No dobra, Piotr, mamy dwa twoje typy, a raczej typy kobiet, bo to one wybierają.
Tak.
A powiedz mi, gdybyś miał polecić, to który but byś chciał, żebyś najbardziej sprzedawał?
A więc najbardziej e, chciałbym, żeby sprzedawał się ten e, model, który sam, który sam uważam za genialny.
O, no to tak, zdecydowanie to jest, to jest mega trend.
Tak, tak. Lekko poszerzony nos, delikatnie asymetryczny, ciut wyższy obcas, cudowne akcesoria, najwyższej jakości cielęca skóra.
Mhm. Oj, super. Słuchajcie, wkładam tutaj rękę i naprawdę skórka super, bardzo miękka, świetna jakość. No dziewczyny, no skoro Piotr bardzo chciał, my powinnyśmy to mieć, bo to jest, no można powiedzieć, klasyk, no mocny w trendzie, ale też klasyk, także zapraszamy serdecznie.
Dziękuję, zapraszam.